Dzień dobry, moi drodzy, a raczej dobry dzień, bo dzisiaj pozdrawiam Was ze słonecznej Słowacji. Miałem trochę czasu na podróż i razem ze swoimi przyjaciółmi ze Stanów pojechałem na południe od Polski, żeby popatrzeć na to, co tu się dzieje i jakie ciekawostki można tu spotkać. Teraz znajduję się w małym miasteczku, które nazywa się Lubice, gdzie wynajmowaliśmy domek na kilku dni, ale w tym filmiku będziemy podróżować po całemu kraju. W czasie moich wakacji miałem możliwość chodzić w góry, spacerować nad jeziorem i zobaczyć stare, stare zamki. Także w tym filmiku pokażę Wam, drodzy Państwo, przepiękny, tajemniczy kraj wschodniej Europy. To jest Słowacja według Janka. Zapraszam. Niedawno po sześciotygodniowym kursie języka polskiego na Uniwersytecie Jagiellońskim miałem możliwość pojechać do Słowacji ze swoimi przyjaciółmi ze Stanów Zjednoczonych. Słowacja jest przepięknym krajem, pełnym niesamowitych miejsc i pięknej natury. Ale w pierwszy dzień pojechaliśmy do miejsca, które było zbudowane przez ludzi. Jechaliśmy cztery godziny w zachodnim kierunku, dopóki nie dojechaliśmy do bardzo ciekawego starego zamku. No co, drodzy Państwo, my już dojechaliśmy do Oravský Hrad. Myślę, że to wymawiam poprawnie. To jest bardzo stary zamek, który znajduje się na zachodzie Słowacji i dzisiaj będziemy patrzeć, co tam się dzieje. Oravský Hrad, czyli Zamek Orawski, był zbudowany w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku. Wtedy ten region Słowacji był częścią Imperium Węgierskiego. Dzisiaj większość turystów zwiedza ten zamek, bo tutaj skręcili bardzo słynny horror, a mianowicie Nosferatu. Później po naszej wycieczce do Zamku Orawskiego obejrzeliśmy ten film i naprawdę tam skręcili wiele scen. I w internecie znaleźliśmy dużo historii o duch, które do dziś tu mieszkają. Ale tam w ogóle nie było straszno i nastrój były dobre. Na terenie zamku było dużo schodów i można było wchodzić na różne piętra. Na każdym piętrze było coś nowego, coś interesującego, w tym wystawy sztuki i pięknych widoków.
Tam zobacz, góry, Tatry.
Jeśli kiedyś będziecie w Słowacji, to jest niezbędne zwiedzić ten tajemniczy średniowieczny zamek.
No co, drodzy Państwo, to był zamek. A co jeszcze możemy widzieć tu w Słowacji? Idziemy dalej.
Po zamku dalej pojechaliśmy do małej miejscowości, gdzie spotkaliśmy się z kilkoma przyjaciółmi owcami.
Dobry dzień.
I już później poszliśmy do bardzo smacznej restauracji, gdzie jedliśmy smaczne słowackie jedzenie.
No co, drodzy Państwo, my e, przyszliśmy do restauracji i teraz e, jemy bardzo, bardzo smaczne jedzenie. Pokażę, co tu jest. E, to jest um, taki tłuszcz. Ja, ja e, zapomniałem, jak to nazywa się. Ale to zwykle ma chleb, no tak. I jest bardzo tłuszczo. I jeszcze dodajesz um, cebulę i um, sol. Sol. I to będzie, to będzie bardzo um, niewkusne. Smaczne. Mm. Super. Jeszcze mamy tu piwko oczywiście. Tam sup. Bardzo smaczne a, z kapustą. Tak, można widzieć. Tu w Słowacji bardzo lubię jeść a, pyszne i smaczne jedzenie. Jestem bardzo zadowolony a, kolacją. Mm.
Cóż lepszego niż zakończyć doskonały dzień, niż wybrać się na wycieczkę nad przepiękne słowackie jezioro. To jest Štrbské Pleso, bardzo piękne jezioro w Słowacji. Tu razem spacerowaliśmy i nawet znaleźliśmy smaczne produkty natury.
O. No jak, smaczne? Bardzo smaczne? Bardzo smaczne. Okej, spróbujemy takie dzikie jagody. O, bardzo smaczne. Polecam.
Naprawdę to był niezapomniany dzień w Słowacji. A co nas czeka jutro?
No, oczywiście, jeśli będziecie tu w Słowacji, to bardzo warto chodzić na wędrówkę, jak robimy dzisiaj. A to miejsce nazywa się Sucha Biała. A my myślimy, że to znaczy, że tu będzie sucho, ale jak widzicie, tu e, wszędzie jest woda, jest bardzo mokra i trzeba chodzić, trzeba chodzić na uwadze, e, żeby nie wstąpić e, w wodę. E, to jest bardzo trudno.
Tuż obok wznoszącego się potoku odkryjecie ukrytą dolinę wykutą w skale. To trasa wymagająca pełna drabin i łańcuchów, które pomagają pokonać strome odcinki. Tylko uważajcie, że to jest bardzo popularna destynacja.
Tu my znaleźliśmy taki korek e, ludzki. Jak widzicie, tu czekamy na schody. Nam powiedzieli, że będziemy czekać czterdzieści pięć minut. No moi drodzy, idziemy po schodach. Jak widzicie, to jest bardzo, bardzo ostra skała, ale nic. Idziemy, idziemy i będziemy na górze i chyba tam coś ciekawego nas czeka.
Naprawdę tu czekały nas wyzwania, ale nagroda była niesamowita. Zapierający dech w piersiach widok na szczytach. To jest po prostu jeden z niesamowitych cudów natury, jakie można spotkać w tajemniczym kraju, który nazywa się Słowacja.
No co, moi drodzy, to była Słowacja według Janka. Ja już wyjechałem ze Słowacji i pociągiem jechałem trzynaście godzin, żeby dojechać do następnej lokacji i stąd będę kręcić następny filmik. Także zapraszam na następny odcinek Jestem Janek, w którym ja będę, jeszcze nie powiem gdzie, ale chyba możecie trochę obejrzeć, zobaczyć i odgadnąć, że przynajmniej jestem gdzieś na północy Polski, a dokładnie gdzie powiem w następnym odcinku. Dziękuję bardzo, nie zapomnijcie subskrybować kanał, żeby oglądać więcej takich filmików. A jeszcze mam dużo playlist, które można oglądać z różnym contentem w języku polskim. I to chyba wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, moi drodzy.